Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Tsuki i zapraszam was na kolejną bitwę w Total War Arena. Oczywiście zaczniemy sobie od razu od wyszukiwania, ponieważ już przed nagrywaniem postanowiłem, że w tej bitwie zagram sobie artylerią.
Alea iacta est.
Oczywiście wziąłem sobie trzy oddziały artylerii, co jest głupie dość, bo jeśli nie macie kogoś, kto was broni, to bardzo szybko przegracie, ale mam wiarę, że trafię porządny team, który jednak będzie w stanie mnie obronić. A jeśli nie, to szybciej się bitwa dla mnie skończy i będzie mu-, będę mógł się skupić na komentowaniu jej. I jak widzimy, dość szybko nam znalazło bitwę, bo już w czterdzieści sekund. No, teraz czekamy, aż nas we-, weźmie do bitwy. Ciekawe, jaką mapę trafimy. Mam nadzieję, że trafię jakiś, nie wiem, maraton albo, albo termopile. Ale inne mapy też są fajne nawet. No, zobaczymy, co trafię. Salernum, no właśnie, to jest mapa, której najbardziej nie chciałem brać, bo bardzo często połowa teamu przeciwnika i naszego idzie w miasto i tam nie macie w ogóle możliwości, żeby strzelić. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt dużo kawalerii, bo gramy oczywiście jednostkami czwartego tieru, więc kawaleria już może tutaj się pojawić i to w dość sporej ilości. Ale z tego, co widzę po herosach, to mają dwóch herosów od kawalerii. No i my mamy no też dość niedużo kawalerii, a, a więc raczej będzie dobrze. Mamy tutaj trzy oddziały, tutaj trzy oddziały, czyli przeciwnik też pewnie ma podobnie sześć oddziałów kawalerii. Mam nadzieję, że będą mnie bronili. Kto idzie na szóstkę? Na szóstkę idzie kawaleria, bardzo niedobrze. Na dziewiątkę idą łucznicy i włócznicy. No lepiej, ale to jeszcze nie jest to, bo to tymi włócznikami będzie bronił tylko swoich łuczników. Na trójkę idzie kawaleria. Na siódem, no siódemka do mnie nawet nie przyjdzie, gwarantuję. No dobra, czyli praktycznie jesteśmy zdani na siebie. W ogóle zobaczmy, jak cała mapa wygląda. Proszę, tutaj mamy miasto, tutaj mamy pola, tutaj mamy takie la-, lasy. Wszystkie te lasy są dostępne dla jednostek, można po nich chodzić.
Capture the enemy base or kill our enemy.
Weni.
After them!
Używamy skilla Weni i oczywiście idziemy na pozycję.
On me!
Hmm. Już mi mówią, żebym szedł na siódemkę. Niestety na siódemce to jest dość zła pozycja dla artylerii. Najlepiej się ustawić tutaj, bo wtedy tutaj jeden oddział pikinierów i tu jeden oddział pikinierów starczył całkowicie, żeby nas obronić.
Bo jak gram ze znajomym, to zawsze się tak ustawiamy, że jeden z nas bierze artylerię, a drugi bierze pikinierów. I jeden się ustawia pikinierami tu i tu. I trzeci oddział bierze łuczników na przykład. I jak ja gram, to biorę akurat dwa oddziały czterotierowych pikinierów i Scytian Archerów. A on bierze balisty. I sobie tak gramy i to nie jest żaden problem. O, i tam widzimy już e, łuczników.
The enemy has drawn first blood!
No. Mam nadzieję, że trafię. Bum. Oj, oj, oj. I piękne trafienie. Bardzo piękne trafienie. Dobra, ustawiajmy się dalej, jedźmy. Trzeba się ustawić na pozycji. I tu widzimy kolejnych e, łuczników. Ale przepraszam, nie łuczników, tylko włóczników.
Missile infantry!
No, no, wal. O, no nie jest to najlepsze trafienie, ale nadal jest bardzo dobre. Zobaczmy, tutaj sobie strzelmy. Może coś trafię. Bardzo piękny strzał. Tutaj widzimy za to kupę strzelców. Strzelmy sobie w nich. On pewnie myśli, że jest bezpieczny. I niestety pudło. No trochę trafiłem w tych, ale to było bardzo duże pudło. Bardzo, bardzo duże pudło. Tutaj widzimy, przeciwnik już puszuje naszych. Cholipka, nie wiem gdzie się mam ustawić w tej chwili, ponieważ nie, nie ustawić, tylko celować, ponieważ zbytnio narażeni są moi sojusznicy. Tam sobie przyceluję, może bez tej amunicji. Zobaczmy, tutaj na przykład. Piękne trafienie. Wbrew pozorom to nie są złe trafienia, są nawet dość dobre trafienia. Artylerią naprawdę ciężko trafić i tutaj kolejne dość przyzwoite trafienie w przeciwnika, ale tutaj nie, tam nie muszę iść. Ok, tutaj mamy jakichś łuczników, na których uderzyła kawaleria, więc nic z tym już nie zrobię, ale mogę... Nie, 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 aj, zwaliłem. Zepsułem mi to bardzo.
No okej. Okej, tutaj. Sobie strzelmy. No szybciej włócznicy. No, troszkę. Troszkę trafiłem, troszkę nie trafiłem. Ale nasza drużyna dość skutecznie nas broni tutaj. Strzelmy tutaj. Może trafimy jeszcze tych włóczników. Mam nadzieję, że ta kawaleria się stąd zmyje dość szybko. Dobrze, czterysta osiem punktów nabite. Tam coś jest. Tutaj jest jeszcze sporo celów. Okej. Ognia. Mam nadzieję, że trafię tych oszczepników. I piękne trafienie. Bardzo dobre trafienie. W moim wykonaniu. Dawaj. No ale niestety teraz już ich nie widzę. Hmm, straciłem widok na nich, ponieważ mój sojusznik odpuścił sobie tą wieżę. Mam nadzieję, że ci łucznicy ją zajmą, żebym znowu miał widok na tych przeciwników. E, dokładnie. Ognia. E, pomożemy tym łucznikom trochę. Dokładnie. Oddział już został rozbity w tej chwili. E, cholipka. Tutaj, tutaj strzelać. Ognia. No, trafimy. A, kolejne trafienie. trzynaście tysięcy pięćset pięćdziesiąt osiem punktów. Nie wiem do końca, co te punkty oznaczają, ale niech będzie. Tutaj strzelamy teraz. I dwadzieścia tysięcy punktów. No, nadal nie wiem, co one oznaczają, ale dobra. E, tutaj widzimy, kawaleria jedzie na nas. E, spróbujmy w nią trafić. No, trafiliśmy. Jest bardzo dobrze, trafiliśmy w tą kawalerię. To, to nie jest źle. To naprawdę nie jest źle. Tam pewnie stoi jakiś mały oddział, więc spróbujmy go skasować. Dokładnie. Strzelmy jeszcze raz w to miejsce mniej więcej. Ja wiem, że tu jest przeciwnik, bo jest czerwona flaga, więc nie myślcie, że ja sobie tutaj używam jakichś cheatów czy coś takiego. Po prostu ja wiem, że tu jest jeden z przeciwników i widzimy, moja artyleria niestety jest już pod ostrzałem jakimś.
In service to Rome!
Albo i nie. Zdawało mi się, że jestem pod ostrzałem, ponieważ moi, moje jednostki się zaświeciły na czerwono. Najwyraźniej tak nie jest. Widzimy, kawalerię mamy z tyłu jeszcze, do pomocy w razie czego do obrony bazy.
Ale ja nie mam już zbytnio nic do roboty, bo nie widzę przeciwnika, no niestety. Tu widzimy gracz Liam. Bardzo dobrze mnie broni. Mimo że nie ma dużo punktów, ale bardzo dobrze gra, bo broni artylerii, która swoją drogą jest druga w drużynie. O, widzimy, że znowu zajęli flagę. Spróbujmy tam strzelić. Nic, niestety. Spróbujmy strzelić tutaj, tak więc. No, dawaj.
For the gods!
Nic, niestety. O, tutaj mamy łuczników. Świetnie. Mam nadzieję, że
In service to Rome!
walić. Mam nadzieję, że trafię w nich. Doskonale. Teraz tutaj sobie przycelujmy. No, ognia. No, ognia.
To victory!
Cholipka. Strasznie po swoim przejechałem. Sorry, stary. Przepraszam, ty mnie tak bronisz, a ja po tobie strzelam. No. Moja wina.
We're capturing the enemy base.
Nic się nie wykręca się.
For the gods!
Eee, dobrze, że przeciwnik nie myśli.
Remember, men, the whites of their eyes!
Zmniejszymy sobie obszar celowania. Dzięki naszej umiejętności.
In the name of Rome!
Tam mamy jeszcze sporo przeciwników. Ciekawe, czy mam tam bicie. A, tam nawet nie ma w co strzelać. Już zbytnio. Mm. Nie chcę im dać też punktów, jak do mnie dojdą. W ogóle na punkty przegrywamy, to jest bardzo niedobrze. Hmm. Tam wygrywamy. No okej, nie mamy w co strzelać, czyli musimy podjechać do przodu.
Follow me! Move out!
No musimy podjechać do przodu, nie ma innej opcji. Musimy mieć w, jak strzelać do przeciwnika. Niestety zostało nam już tylko sześć minut, więc niewiele podjedziemy. Ale użyjmy sobie skilla Veni,
Give chase!
co nam da dodatkową prędkość ruchu.
Yours to command! Rome!
Zatrzymajmy się, tam stoi kawaleria bez ruchu. Mam nadzieję, że się nie ruszysz. Proszę się nie ruszać. I bum! I po oddziale praktycznie. Bardzo pięknie. Dziękuję, że się nie ruszałeś. E, teraz tu sobie strzelę. Powinienem trafić.
Dokładnie. I oddział został rozbity. Widzicie, ma się tego skilla. No, ostatecznie jest dość sporo. O Jezu, Jezusie, nie, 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 błagam, nie, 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 nie.
Loose!
Strzelać! Bum, bum. Świetnie. Świetnie, zatrzymaliśmy ich w razie, gdyby chcieli szarżować. Ale to nie jest zbyt dobra sytuacja dla mnie, ponieważ e, widzicie, nie mogę w nich strzelić w ogóle. E, no dobra, e, nie możemy w nich strzelić, ale możemy na pewno jechać pod bazę przeciwnika i użyć sobie skilla Veni, który nam zwiększy speed dla wszystkich okolicznych sojuszników, a poza tym kawaleria wbiła się od tyłu, więc już ci średnio, średnio zbrojna piechota tak naprawdę już przegrali tą potyczkę.
After them!
My za, natomiast jedziemy dalej do przodu, żeby w razie czego móc strzelać do przeciwnika, bo oni nam już nie zagrażają, oni są związani w walkę, więc... O Jezu! No dobra.
Our commander has fallen! Ready for orders! Ready for orders!
Daliśmy im w kij punktów.
Our base is being captured!
To jest naprawdę niedobrze.
In service to One of our units has recovered!
Ale mamy... Mamy jeszcze jedną katapultę.
For Rome! Our base is being captured!
Mam nadzieję, że oni mi szybko dadzą widok. Wy w ogóle uciekajcie gdzieś tam w las, żeby nie dać im więcej punktów.
We await your command!
Bo i tak już im za dużo tych punktów dałem. Tu widzimy... A, tu jest jeszcze jedna katapulta, do której mogę w sumie strzelić. Spróbujmy, nabijmy sobie trochę punktów. Dobrze, zniszczyliśmy machinę, więc odwróćmy się w tą stronę. Niestety przeciwnik się pewnie gdzieś tutaj chowa, więc wiele mu nie zrobimy, ale ci oszczepnicy... No, do przodu! Do przodu, idź zekapuj, stary!
Follow me!
No i niestety znowu widzicie... O, dobra, ruszył się, ruszył się. Może obsługiwał jakiś inny oddział na polu bitwy gdzieś tam daleko.
No, gdzie oni są? Dokładnie, tak jak mówiłem. E, tak jak mówiłem. Byli w tym miejscu, w którym powiedziałem. No, ognia. Bum. Zdekapowani. E, teraz, e, dobra, dobra, dobra. E, tutaj. Ognia. No, coś tam trafiłem, ale nie dużo. Okej, zdekapowani całkowicie, czyli już jest dobrze. Spróbujmy ich tak trafić. Jak się uda, jeśli trafimy w ten mały obszar, który mamy dostępny. No niestety nie trafiliśmy zbytnio. Strzelmy w takim razie tak. No i się ruszyli, no niestety. No dobra, trudno się mówi. No i tak byśmy nie trafili zbytnio. Dobra, odpalmy sobie skilla.
Right there!
Yy, dawaj, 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 dawaj. I strzelamy w ten sposób. Powinniśmy trafić. I niestety nie. No. Po cholipkach. Nie, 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 proszę, nie, nie, nie. Krzyżyk, krzyżyk. Dobrze. Dobrze, nie rusz. A w sumie grał łucznikami, więc niezbyt miał szansę zareagować. No dobra, strzelmy sobie w to miejsce. Już nawet nie wierzę, że w nich trafię, ale nawet jeszcze trafiłem. No widzimy, artylerią jestem pierwszy w tabeli, to nie jest źle, to jest nawet dobrze. Na punkty wygrywamy.
Our base is being captured!
Ale ktoś nam kupuje bazę? Nie. Okej. Oj, co ja zrobiłem? Jedźcie do przodu. Tutaj mamy, widzimy oddziały pikinierów. Hmm. Okej, mam, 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 mam. Ognia, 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 tutaj. Proszę, uciekaj, uciekaj w dół, uciekaj w dół. Dobrze. No i niestety już
Give chase!
kolejnej serii nie oddam. O, tam mogę sobie co najwyżej spróbować strzelić, ale to już nic nie zrobię. Oni, oni uciekną, żeby nie mieć strat. Nawet nie zdążyli. Ale to była dość przyjemna bitwa, powiem szczerze. Pooglądaliśmy sobie trochę pole walki, po, postrzelaliśmy z artylerii, pokazałem wam, jak to wszystko działa. No ale widzicie, artyleria jest bardzo łatwym celem dla kawalerii. Gdyby wroga kawaleria tak naprawdę pojechała koło lasu, to by do mnie dojechała bez problemu, bo od, ominąć oddział włóczników kawalerią to bardzo mały problem jest.
Ale na szczęście tak się nie stało. Mam siedemset czterdzieści expa, ja go sobie na pewno wymienię. Bo piąty tier już mam wybadany i ja nie lubię grać z takimi inżynierami, bo są zwykli inżynierowie, którzy mają takie, o, takie o machinki małe do wybadania. Następne w kolejności są balisty. Balisty są już dość dobre. Na siódmy tier to też widzę balista, ale na ósmym już mamy katapultę. Nie, na ósmym też mamy balistę. <clears throat> Tak, to jest ósmy tier. To jest ósmy tier. I na dziewiątym mamy balistę. Tak, artyleria chyba idzie do dziewiątego tieru tylko. Nie, do dziesiątego. A, bo jest ósmy i dziesiąty od razu. Okej, rozumiem. Logic. No w każdym bądź razie tutaj dziękuję wam bardzo wszystkim serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że bitwa wam się podobała. Jeśli chcecie więcej bitew, to łapkujcie. I mam nadzieję, że się wyrobię z nagraniem Terrarii, bo <laughs> jeszcze muszę dzisiaj ją wrzucić, ale prawdopodobnie wrzucę dwa odcinki jutro. No ale to tyle na ten odcinek. Do zobaczenia i a raczej do usłyszenia w następnych bitwach Total War Arena i moich innych seriach. Hej!